Ale jesteśmy nieupudrowani, mam nadzieję, że to nie widać.
Nie widać, mam nadzieję również. A to tak coś się tam giba, ale tam...
Troszkę się giba, ale wiesz co?
<laughs>
Jest w granicach błędu statystycznego. <clears throat> Stęskniłeś się za, Karol, za programem naszym? Lekko stronniczym? Pytania mam do ciebie.
Ja mam pytanie do ciebie.
No.
Bo w zeszłym tygodniu robiliśmy odcinek o tym, że do Roberta Friedricha chce...
Tak. Coś odpisał? Nie.
chce... <laughs> Jest dużo w mailach w ogóle o tym. Dobra, to przejdźmy od razu do maila w takim razie, ale jak zanim przejdziemy do maila, to najważniejsze rzeczy wtedy nie powiedziałem, Włod, bo ty chciałeś, powiedziałeś, że Robert Friedrich, nie? Że chciałbyś z Robertem, to co tam? Dobra, to...
No tylko sobie lampkę jeszcze dostosujemy.
Dobrze, to stosuj. Jak nie mikrofon, to lampka, drodzy państwo, jak widzicie. No. Że ty powiedziałeś, że chciałbyś z Robertem Friedrichem się może spotkać. I jak to jest możliwe, że ja nie powiedziałem najważniejszego żartu?
Na przykład.
Ja wiem, że mówiłem żartu tydzień później, to brzmi trochę tandetnie, ale Włod, żeby poznawać ludzi, trzeba poznawać ludzi.
Że? No. Trzeba poznawać ludzi. W sensie, że muszę się odważyć i poznawać.
No, żeby poznawać ludzi, trzeba...
A, czyli mogę do niego zadzwonić, jak do Abramowicza i powiedzieć, że moglibyśmy razem robić rozmaite, rozmaite biznesy.
Biznesy. No tak. I tutaj na przykład Adrianna pisze: Kochani Włodku i Karolu, po obejrzeniu waszego odcinka, w którym Włodek bardzo chciał się skontaktować z Robertem, przesłałam ten odcinek do córki Roberta.
Co tam, Adriana?
Może teraz sam Robert Friedrich Friedrich.
O nie. O nie. A skąd ty znasz córkę Roberta?
No nie wiem, znają się, może, może razem brały narkotyki czy coś.
Ze szkoły. Może.
Może sam Robert Friedrich odezwie się, odezwie się do Włodka. P S. Mój kot zawsze zasypia przy L S.
Na pewno.
Buziaczki, Atka. Atko, bardzo ci dziękujemy. Bardzo dziękujemy też za przekazanie tego odcinka Robertowi, czy córce Roberta. Pozdrawiamy cię również, córkę Roberta, bardzo serdecznie. Pamiętaj również ty, by poznawać ludzi.
Trzeba poznawać ludzi.
Dokładnie tak.
A, żeby poznawać ludzi.
No tak, tak, tak.
To ja też w takim razie wezmę.
O nie.
Ludzie piszą, tutaj Ewa na przykład, Karol z Dolniacha, drodzy Karol Włodku, jako muzyk i muzykolog chciałem tylko napisać, że Karol naprawdę nieźle śpiewa, naprawdę nieźle śpiewa i improwizuje, a jeszcze lepiej naśladuje brzmienie różnych instrumentów, zwłaszcza trąbki.
Muzyk i muzykolog? Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Generalnie dobry z was duet muzyczny, to tyle, lubię was panowie. I Maciej napisał, że się zachwycił umiejętnością grania na trąbce. I ja chciałem tylko pokazać, bo tego, bo tego nie ma, nie było w odcinku.
Mhm. Widziałem to, zajebiste. Zajebiste, zajebiste to jest. Wiem, co chcesz pokazać, tak, tak.
Musimy to mieć w odcinku. Dobre, nie?
<laughs> Tak, tak.
Ale jak pasuje.
E, I tutaj kolega się nazywał J R Ricala.
Ricala.
J R Ricala from Poland. We, we are here at the Blue Note Recordings.
A ty jak to sobie śpiewałeś, to też w głowie miałeś tak, taką melodię, czy co ty? Dlaczego ty śpiewałeś? Bo, te, bo tu jest taki smooth jazz, taki tutaj, taki tu, tu, a potem przeszedłeś na takie właśnie tu, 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 tu.
No. Co jakbyś Milesa Davisa zapytał, jak to jest, jak pan improwizuje? To jest dokładnie to samo. <laughs>
Nie wiem, nie wiem.
A jeszcze chciałem zapytać, bo nie wiem, czy państwo widzieli, Karol ma taki kanał na YouTubie, Imponderabilia się nazywa i, i na tym kanale zaprasza ludzi, z którymi rozmawia i ty...
Tak, bardzo proszę. Jaki? <laughs> Bo żeby poznawać ludzi, trzeba ich zapraszać normalnie.
No ja wiem, ja wiem, widzę, widzę właśnie.
Proste.
I ty tam miałeś wywiad z ojcem Adamem Szustakiem.
Z Adamem. Z Adamem, z Adamem.
Zadam, ale zadam. Już zadałem.
Byłeś pozdrowiony przecież też.
Na samym końcu, ale w ogóle, to, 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 to po kolei.
Oho, oho. <laughs>
Jeżeli ktoś nie widział, to sobie zobaczcie. A w ogóle wczoraj się pojawił wywiad z Lechem Dyblikiem.
Zapraszam serdecznie. To prawda, też się pojawił.
Super, Karol, bardzo dobry wybór gości, w końcu.
Super. <laughs> Wreszcie.
Bardzo dobry. E, tylko chciałem cię zapytać, czemu dałeś premierę odcinka o osiemnastej, żeby nam zabrać widzów z L S A? A czemu nie na przykład o osiemnastej trzydzieści?
No bo pomyślałem, że no osiemnasta trzydzieści jest taka głupia godzina. Nie, jak, jak, jeżeli ci to przeszkadza, bo nie myślę, że to przeszkadza. Mogę następnym razem nie dawać na osiemnastą.
osiemnasta piętnaście nawet.
Tak? trzydzieści? Dobra, to był ostatni raz w takim razie.
trzydzieści.
Ale nie zrobiłem tego, broń Boże, z chęcią odebrania widzów, bo...
To jest... Nie chciałeś kanibalizować sobie.
Nie, bo uważałem, że jeżeli ktoś chce obejrzeć L S A o osiemnastej, to i tak sobie go obejrzy, a potem premierę włączy, bo można cofnąć.
Bo... No. No wiesz, ja uważam, że nie warto podcinać gałęzi, na której się siedzi, ani, ani jak to mówią, srać do własnego gniazda.
Ale czaisz. Dobra, dobra, dobra. To ja oficjalnie przepraszam. Nie było, nie było tutaj u mnie złych intencji. Nie było złych intencji.
I jeszcze jedno chciałem, że odnośnie...
<laughs> Jeszcze, ja zobaczę, co tu masz w notatkach. To ostatnie to jest co? Linki w środowym odcinku?
No to jazz.
Nie.
No, no właśnie, bo w środowym odcinku y, y, trzeba było dać linki do Wiedźmina, jeszcze do y, tego i tego, i tego filmiku z Oli i nie było, Karol.
Linki. Chyba nie... Kurwa. I nawet Ola się śmiała w montażu. <laughs>
Czemu nie dałeś?
Faktycznie, Ola się w montażu nawet śmia... Pamiętałem, jak jeszcze... Jak jeszcze uploadowałem.
To wrzucę, to na pewno dodam.
Tak, pamiętam, że... O, bo Ola... Karol, pamiętaj, bo Ola się... Ja pierdolę, mam pamięć złotej rybki.
Jeszcze, a co?
Jezus, nie dałem. Dałeś?
Ja dałem, ale, ale dopiero bo ludzie napisali, nie?
Dzięki.
Tak.
Fuck!
Ach. Drodzy Państwo, nie wiem, czy, nie wiem, czy słyszeliście, mamy takiego znanego piłkarza.
Drodzy Państwo, no właśnie. No Piotr Peszko.
Nie.
zero siedem na pół.
Nie. Lewandowski.
Lewandowski? Polski Cristiano Ronaldo.
Jak on ma na imię? Lewandowski. Piotr? Nie. Paweł? Łukasz?
Pozwólmy... Nie no, nie, nie, no nie. Jak ma na imię Lewandowski? A kojarzysz jego, jego nick taki, że często się podpisuje w social mediach?
Lewy. Lewy.
No nie, właśnie jego nazwa...
R L dziewięć. Robert! Jak Friedrich!
No Piotr Peszko. W tym momencie y, włodarze kanału sportowego mają ochotę cię zaprosić do Hejt Parku, <laughs> tylko po to, żeby puszczać ten klip non stop.
Nie, bo oni by mnie zaprosili.
Władek, jak ma na imię? Nie, Władek! Władek, jak ma na imię Lewandowski?
A ja nie jestem Władek. <laughs> Przepraszam, ja nie mam obowiązku znać, znać imion piłkarzy.
Młodek.
Czy mam?
Tak, ale imiona świętych masz obowiązek, tak?
Właśnie też chyba nie, ale ktoś tam pisał na mail, ale pominąłem go, że tak, że hej, coś tam uważam, że Włodek jednak powinien się podszkolić ze swoją wiedzą religijną, bo nie uważam, co to ma być, że Karol zna lepiej.
O, o, bo zarzut. O! Bo, bo ja do, po każdych impo dostaję milion maili pod tytułem mógłbyś się podszkolić, mógłbyś wiedzieć więcej.
Że coś, no,
I teraz ja mogę na to odpowiedzieć za ciebie i za siebie, bo mam na to pewną odpowiedź.
dawaj, to za, za mnie też odpowiedz.
Nie po to zapraszam ludzi, którzy wiedzą ode mnie więcej, żebym ja miał wiedzieć wszystko.
Żeby, o. Więc tak, i dla tych, którzy jeszcze nie wiedzieli, Robert Lewandowski pobił rekord, który należał wcześniej do Gerda Müllera, który
czterdziestu bramek w jednym sezonie Bundesligi.
od czterdziestu lat ten rekord nie był pobity, czyli rozumiem...
Wow. Od czterdziestu, to było czterdziestu lat?
Tak, czyli jeśli dobrze rozumiem, że to był w siedemdziesiątym pierwszym, czy to było tak orientacyjnie podawane czterdzieści lat?
Wow. Mhm.
No nie wiem, w każdym razie czterdzieści bramek w jednym sezonie strzelić to był wyczyn, nikt do tego czasu tego nie zrobił. I tak, w sobotę był mecz, w którym grał Robert i pojawił się...
Ostatni mecz w sezonie.
Tak, i pojawił się, jeszcze zanim on pobił ten rekord, pojawił się taki znany jakiś tam...
Znaczy, on się pojawi, ten, to, to, o czym będziesz mówił, to się pojawiło w e, kolejkę wcześniej, kiedy Robert wyrównał rekord.
Byłem czterdzieści.
E, tak, wyrównał rekord i on wtedy miał w ogóle okolicznościową koszulkę założoną pod e, koszulką zespołu, to, którą, to, chwalącą właśnie tego Millera, że zdjął, po strzeleniu gola zdjął i pokazał, że wiesz, jakby...
Tak. A, jaką? Okej. A nie ma mandatu za koszulkę, zdjęcie koszulki?
E, wydaje mi się, że się dostaje za to żółtą kartkę, ale chyba nie zawsze. Albo chyba się, mogły się pozmieniać za to przepisy już.
No i w każdym razie bardzo, ponoć znany dziennikarz Peter Ahrens z Der Spiegel uważa, że po, uważał wtedy, że Polak powinien dobrowolnie zrezygnować z pościgu za czterdziestą bramką.
Ale, ale Niemiec.
To rekord, który przez lata był tak niedościgniony, że nikt nawet nie zastanawiał się, co by było, gdyby nagle stał się zagrożony, a później pojawił się Lewandowski.
Okej, dobra.
I jak tak się dowiedziałem o tym, to myślę, co? Serio?
Ale wyobraź sobie, jakby to było super w każdej innej dziedzinie sportowej. Wiesz, w każdej, nie? Masz jakikolwiek rekord świata.
No.
Masz, nie, Usain Bolt najszybszy na sto metrów. I piszą dziennikarze.
Mhm.
Wiesz, jakiś, now, jakiś nowy pretendent się pojawia.
Nie biegnie tak.
Rekord Usaina Bolta jest tak rewelacyjny, że nie powinieneś go pobijać.
No. No to bez sensu, w sensie po to jest sport, żeby się nawzajem prześcigać, po to jest konkurencja.
To w ogóle to za narracja. Albo... Albo producenci samochodów, nie? Przychodzi Mercedes do, Mercedes przychodzi do Ferrari i tak, my mamy rekord w tej kategorii, nie powinniście robić lepszego silnika, nie powinniście robić lepszego samochodu.
Dokładnie, patrz.
Jakby ten rekord jest tak świetny, że już nie pobijajcie go, no bo jakby dajcie spokój.
Dobrowolne porzucenie rekordu z uwagi na pamięć o Gerdzie Müllerze to uczyniłoby Lewandowskiego nieśmiertelnym wśród... Jak to by go uczyniło nieśmiertelnym?
Bzdura. <laughs> To by go uśmie...
Po pierwsze, po pierwsze, po pierwsze jak miałby, w jaki sposób miałby udowodnić, że mógłbym strzelić, ale nie strzelę?
Znaczy byłby tak jak każdy inny, bo nikt inny nie pobił tego rekordu.
Po prostu... Tak, stwierdziliby, że no nie potrafisz. Ale ty w ogóle wiesz, kiedy on strzelił tego gola? Stary, w dziewięćdziesiątej minucie ostatniego meczu w sezonie.
A nie, tego ostatniego to wiem, no tak, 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 wiem, wiem.
W dziewięćdziesiątej minucie. To to jeszcze bardziej...
Co to pokazuje?
Co to pokazuje?
No, że za P O nie było takiego rekordu, dziękuję bardzo.
Klima chodzi.
No, no, ja włączyłem właśnie.
To ja wyłączę. Ty włączyłeś?
No.
A to gorąco ci? Przy mnie?
No nie, ale, ale bałem się, że będzie cieplej potem. Więc włączyłem, ale na jeden wiatraczek włączyłem.
Gorąco ci przy mnie. A gdzie włączyłeś? Na którym panelu?
I są, ha! No, no to.
A ty nie możesz sobie po prostu chodzić po biurze i włączać. Się tu pyta.
Zobacz.
Consent.
Popatrz, bez obiektywnej moralności wszystko jest dopuszczalne, bo... <laughs>
Nie, sam mówię, że how to teach children consent.
No ale to jest...
Włodek, czy mógłbym włączyć, czy przeszkadzało ci?
Nie, to może klimatyzator będę pytał. Przepraszam, czy mógłbym cię włączyć na dwadzieścia stopni?
I on powiedział, nie mogę, nie możesz. Jeśli chodzi o lekko stronnicze zdanie na temat y, pobitego rekordu, to my się nie zgadzamy z tym, że nie powinien strzelać.
Ale ja się... Nie, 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 ja się mega cieszę, no. W sensie jakby to jest tak nie...
Czy nie uważasz, że nie powinien strzelać?
Robert powinien strzelać Niemcom. Strzelać Niemcom ile wlezie.
Ale dwa jeszcze mógłby jeszcze strzelić, to wtedy by jeszcze bardziej rekord nie był.
No już się nie uda.
A ile jest meczów w sezonie?
To chyba zależy. Kolejki się chyba...
Tak? Nie jest stała liczba?
Chyba nie ma stałej... Nie, nie, nie. Znaczy po pierwsze różnią się... Liczba kolejek różni się między ligami.
Mhm.
Najdłuższy z tego co kojarzę zawsze sezony były w Wielkiej Brytanii.
Mhm.
Premier League miało najwięcej kolejek.
A, okej.
No, ale to jest... Nie, nie wiem. Nie, nie, nie nazywam się Mateusz Borek, nie?
A myślisz, że Robert będzie miał teraz problem z uniesieniem tego sukcesu? Bo to, jak wiesz, cały...
Nie. No to już by miał.
Teraz jest znowu jakby...
No ale dużo większym sukcesem jest zdobycie złotej piłki. W październiku.
A wiesz, ile ma Robert Lewandowski?
Tyle samo.
Nie, trzydzieści trzy on ma właśnie, on jest w moim wieku.
A, to Ronaldo jest. Nie, to...
Czyli jest młodszy od ciebie, a dużo więcej osiągnął od ciebie w życiu.
Czyli Lewandowski jest z twojego roku.
Tak, osiem osiem jest, nie?
To, to Robert Lewandowski w swoim wieku dużo więcej od ciebie osiągnął.
A
<laughs>
no tak, No tak. Ale, ale ja nie uważam, że w życiu mierzy się sukces osiągnięciami takimi zawodowymi.
Ja też tak uważam. Dużo więcej się osiąga byciem dobrym człowiekiem.
Ojcem, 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 mężem.
O kurde, myślałem, że mi przybierzesz bycie dobrym człowiekiem.
A właśnie nie, ja to też zmieniam. W sensie nie, bo to nie jest tak.
Nie ma rzeczy stałych w tym programie.
Bo to nie jest, to też chyba wydaje mi się, ojciec Szustak o tym mówi, że to nie jest tak, że jak, jak jesteś dobry, to pójdziesz do nieba, jak jesteś zły, to pójdziesz do piekła. To też nie jest takie proste, Karol. W każdym razie, panie Robercie, jak pan to ogląda, gratulujemy serdecznie.
Gratulujemy.
Otrzymuje pan uścisk dłoni lekkostronniczych.
Rafał Dęgala do pana.
Pięknie reprezentuje pan kraj nasz na arenie międzynarodowej.
Znaczy, dla mnie w tej klasyfikacji Robert się niebezpiecznie zbliża do Marcina Najmana, jeżeli chodzi o promocję polskiej kultury.
Co za promocja. Do... Nie, nie aż tak, nie aż tak.
Nie, niebezpiecznie się zaczyna zbliżać.
No, nie był w Hejt Parku, wiesz, to jest...
Właśnie o to chodzi, dlatego mówię, że się tylko zbliża. Wiesz, jakby...
To nikt nie pobija rekordu Najmana właśnie.
O! <laughs>
O, jeśli uszanujesz, Robert, uszanujesz Najmana, to nie pobijesz jego rekordu na przykład.
Tak! Choćbyś, Robert, choćbyś się starał, jeżeli chodzi o najsłynniejszego fightera w Polsce, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
E, ja się założę, ja się założę, że jakby Robert Lewandowski był w Hejt Parku, to też nie miałby pięciu milionów wyświetleń jak Najman.
Ale na pewno nie, nie byłoby takiego odbioru tej, tej, tego wideo, że oglądam to dwudziesty raz, nie wiem czemu.
Miałby mniej. Nie było.
Na pewno by nie było. Po prostu, że fajny wywiad, no Robert fajnie wypadł, ciekawe rzeczy, ale nie byłoby takiego, na pewno by nie chciał kolki.
Macie tą kolkę jeszcze?
Ale Marcin Najman przynajmniej nie pisał pracy dyplomowej o sobie.
To proszę do moich wykładowczyni, miałem piątkę.
Być na studiach i napisać o mnie na przykład.
A ty mówisz serio? On skończył studia? R L dziewięć droga do sławy!
A tak się nazywa jego praca.
Nie!
Czyli to napisać autobiografię starego pracy.
Serio, jakie zajebiste!
To tak jak, to tak jak być, droga do, od zera do youtubera.
E? Ale wyobraź sobie, jak to musiało... E, czy licencja...
Od zera do youtubera i z powrotem do zera.
Licencja się broni? Wyobraź sobie stary na obronie, nie? On przychodzi i kładzie ten... E, dobrze, tutaj e, kto, kto kolejny z listy? Pan Robert e, Lewa, Lewandowski.
Le, Lewandowski.
E, to zapraszam, panie Robercie, jaka, jaki tutaj mam temat pracy? R L dziewięć droga do sławy. To o czym pan pisał?
R dziewięć to ja.
Nie no, pan jest Robert Lewandowski na liście.
No, Robert Lewandowski numer dziewięć. Gramy z nim.
No to się pan imieniem i nazwiskiem nie potrafił podpisać?
To jest moja ksywa, ludzie mnie kojarzą przez R L dziewięć.
E, kto, kto był promotorem? Krzysiek?
Krzysiek był.
Stanowski!
Krzysiu, ty dopuściłeś taki tytuł?
Z wyróżnieniem, stary. Kurde, nie można mu nie dać wyróżnienia, jak wie, że jest Lewandowskim i pisze pracę o sobie. Ale o właśnie, bo nie powiedziałem z Szustakiem, wiesz co mnie tak e, miło, ciepło mi się na serduszku zrobiło, jak powiedział, że właśnie, że <clears throat> przeczytał naszą książkę i stwierdził, że chce być youtuberem.
O, o, tak.
W ogóle masakra.
Stary, ja nie wiem, stary, ja nie wiem.
Też nie wiedziałeś o tym wcześniej, nie? Jak...
Znasz to chińskie przysłowie, nie? To, co oswoisz, to już jest twoją odpowiedzialnością. Mamy przejebane, stary.
Nie, ja się strasznie cieszę.
Ja mam, nie, ja czuję takie bierzmo na sobie teraz, że to jest dramat.
Spomyśl... Nie, nie właśnie.
To jest przez nas.
A, że...
Szustak jest przez nas.
To właśnie dobrze, bo pomyśl sobie, pomyśl ile dobrego zrobił.
Langusta na palmie jest przez nas.
Prze...
Indoktrynacja chrześcijańska.
Nie indoktrynacja.
Jednej rzeczy nigdy bym o sobie nie powiedział, że będę, że zasieję ziarno indoktrynacji chrześcijańskiej, kurwa.
Ale nikt nie każe nikomu oglądać tych rzeczy. A właśnie, widzisz? A widzisz?
Robiąc L S a. I to nie na skalę w stylu, wiesz, a jakiś ksiądz zobaczył, mu się podobało.
Ale...
Szustak.
No bo widzisz, nigdy nie było takiej rozmowy. A ty powiedziesz, że to nie był w ogóle chrześcijański program wtedy. A, a nie...
Nigdy nie był. <laughs> Nigdy nie był.
A kto jest lepszy, Karol? Cristiano Ronaldo czy R L dziewięć?
I...
Szybko, szybko.
No nie no, Krystiana.
No obiektywnie Cristiano jest lepszym piłkarzem, no.
Dobra, Ronaldo czy Messi?
Ronaldo. Też ja, ja zawsze wolałem Ronaldo.
Serio?
Zawsze wolałem Ronaldo, tak.
Ej.
No, no, nic na to nie poradzę.
A, a wpisz, wpisz, kto lepszy?
Znaczy, no kto ma... O, ej, właśnie.
Ronaldo czy Messi? O, widzisz, nawet to podpowiada. Ronaldo czy... Naukowcy ustalili, kto jest lepszy.
O! No co ty?
Dek- deklasacja. Leo Messi, bo urodził się z wielkim talentem, Ronaldo, bo ciężko pracował na sukces.
Tak.
Gdzie jest odpowiedź? Dokładnych kryteriów i procesu badania nie ujawniono.
Zaawansowany... Wow.
E, ujawniono natomiast wynik, który dla Cristiano Ronaldo był bezlitosny. Wartość jednego występu Portugalczyka oszacowano na zero przecinek sześćdziesiąt jeden punktów, podczas gdy Leo Messi uzyskał niemal dwa razy większą ocenę jeden przecinek dwadzieścia jeden.
O nie. <gasps> Wow.
Messi wyraźnie uciekł Ronaldo w sezonie dwa tysiące piętnastym dwa tysiące szesnastym. Wtedy zyskał na wszechstronności. Czyli jednak Messi, miałem rację.
Jednak Messi, okej. No ale ja wolę Ronaldo.
No to nie jest, nie chodzi mi o to, kto ci się bardziej podoba, tylko kto jest lepszym piłkarzem.
Ale nie no, gdybym miał głosować. Gdybym miał głosować, gdyby było jury głosujące, no to kto jest lepszym piłkarzem, oddałbym głos na Ronaldo, po prostu.
No tylko gdzie gra Ronaldo?
Lubiłem teraz w Juventusie.
W Juventusie gra Ronaldo?
W Juventusie!
Pirelli. Pirelli on się nazywa?
Nie, Jeep, oni mają Jeepa na, teraz na tytularnego sponsora.
Nie, nie. Pirlo, nie Pirlo.
No, Pirlo? O kim, o kim?
Nie Pirlo. No taka znana z lat dziewięćdziesiątych postać.
Del Piero.
Del Piero.
Del Piero, jedno, jedno.
<laughs> Pirelli.
<laughs> Masz zaproszenie do Hate Parku, oni już piszą mail.
Nie, moja, moja edukacja futbolowa się skończyła w okolicach właśnie Deschamps, Zinedine Zidane.
Ba- Fabian Barthez, Vieri, lata dziewięćdziesiąte.
No, o, to tak. Czyli e, FIFA dziewięćdziesiąt osiem R T W C.
R T W C, wiadomo, Road to World Cup. A wiesz, jaki e, piłkarz reklamował opony Pirelli? Miał bardzo kreatywną kampanię.
Włoch? Włoch, nie?
Brazylijczyk.
Z nowy czy stary?
Stary. Ale nazwa taka, jakby ci coś mogła mówić.
Maradona. Maradona był z Brazylii?
E, z Argentyny.
Niedaleko, nie?
Nie, no niedaleko, wiadomo.
To, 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 kontynent ten sam.
Nie? To, to tak jakby ci ktoś mówił, że jesteś Ruskiem, nie?
Gorzej. W sensie, nie, znaczy nie, że, nie, nie, że gorzej, tylko dalej.
Nie, to jest dokładnie to samo, Włod. To jest dokładnie to samo.
<clears throat> Tak, wiesz, z Turcji jestem.
Dokładnie, nie, Włod, to jest dokładnie to samo. Dobra, Ronaldo.
Ronaldo? A ten stary.
Tylko ten stary. Była bardzo słynna kampania, że on stał w pozie jak Jezus w Rio de, de Janeiro.
To nie można tak.
No ale był i tu na stopie był odcisk tej opony.
To nie można tak.
No, jak widać, można. Bez obiektywnej moralności wszystko jest dopuszczalne, Włod.
Ale jest obiektywna moralność.
Nie ma. Jak widzisz, Ronaldo stał w pozie Chrystusa Zbawiciela z Rio, reklamując opony Pirelli, których odcisk miał na bosej stopie.
Jest, bo...
Bez obiektywnej moralności wszystko jest dopuszczalne.
A co się z nim teraz dzieje, Ronaldo?
Nie wiem, sobie żyje, ma pujana i sobie pewnie żyje.
Ale nie ma takiej e, legendy wokół siebie jak Maradona, nie?
Nie, nie, to prawda, nie ma. <clears throat> Nie wiem czemu, ale nie ma.
Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka lekkostronniczego.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
E, jesteście z nami już od...
Od dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące jedenastego roku.
No nie, no i dziesięć lat i trzy miesiące.
dziesięć lat i trzy miesiące?
Wow. W środę Dzień Matki, pamiętaj.
Dobra.
Dobra. A jutro mam rocznicę ślubu.
<laughs> To, to też będę pamiętał.
<laughs> Dobra.
<laughs> Wy też pamiętajcie, ale do tego czasu najważniejsze, żebyście pamiętali, by być lekko stronniczy.
Dziękujemy, nara.